Stopniały śnieg odsłonił dziury w wielu miejscach naszego miasta. Problem nieprzejezdnych dróg zniszczonych przez zamarzający śnieg pojawił się na nowo. Jedną z takich ulic jest ulica profesora Gawrysia, znajdująca się w centrum miasta w bliskim sąsiedztwie pierwszego liceum ogólnokształcącego. Radna Ludmiła Stelmach-Kołodziej zaznacza, że jest to nie tylko brzydka wizytówka Dębicy, ale także zagraża bezpieczeństwu kierowców.
Jechać tą ulicą to naprawdę jest karkołomne zadanie. Po prostu są ogromne dziury, nawet trudno slalom wykonać, więc tutaj rzeczywiście, jeżeli po prostu ktoś z mieszkańców nie zniszczy sobie samochodu, to może sobie w inny sposób jakoś wyrządzić krzywdę.
Ludmiła Stelmach-Kołodziej przypomina, że remont tej ulicy to była pierwsza prośba od mieszkańców, kiedy została radną miejską. Apelowała o remont tej drogi od ponad 2 lat. Druga ulica obok Liceum Ogólnokształcącego jest wyremontowana.
Bardzo pięknie wyremontowana ulica Lipowa z możliwością do miejsc parkingowych, natomiast równoległa do niej profesora Gawrysia nędza i rozpacz w jednym.
Remont tej drogi nie znalazł się w tegorocznym budżecie.
Myślę, że sukcesywnie będziemy realizować poszczególne dokumentacje poszczególnych dróg. Gawrysia faktycznie wymaga jakichś takich drobniejszych remontów. Zobaczymy, które w której kolejności, jak to inżynierowie też ocenią.
Wszystkie ulice w tej części miasta wymagają specjalistycznej dokumentacji remontów.